Всем смирно! Вперед! Марш!
W dniu dzisiejszym odbywa się pierwszy Świdnicki Marsz Katyński. Marsz Milczenia, upamiętniający śmierć polskich oficerów, żołnierzy, urzędników, policjantów, żandarmów, służby więziennej i innych w bestialski sposób pomordowanych z rozkazu władz sowieckich w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku w Ostaszkowie, Kozielsku, Katyniu, Miechnowie, Starobielsku i w innych miejscach kaźni. Marsz organizowany jest przez prezydenta miasta i Młodzieżowy Dom Kultury z udziałem grupy rekonstrukcyjnej.
Быстрее! Скорее, скорее! Давай! Идем, давай! Давай, давай! Быстрее!
Скорей!
Вот падай! Быстрее! Смирно! За мной! Марш!
Inscenizacja upamiętniająca tą straszną zbrodnię katyńską. Witamy prezydenta miasta Świdnicy Wojciecha Murdzka. Witamy radnych i samorządowców miasta Świdnicy i zaprzyjaźnionych miast i gmin oraz powiatu świdnickiego.
Письмо комиссария внутренних дел Берии Иосифу Сталину на польских заключенных в тюрьмах и лагерях в Советском Союзе от марта тысяча девятьсот сорокового года. Лагеря эн ка вэ дэ.
W obozach N K W D Z S R R dla jeńców wojennych i w więzieniach zachodnich obwodów Ukrainy i Białorusi w chwili obecnej przetrzymywana jest wielka liczba byłych oficerów Armii Polskiej, byłych pracowników polskiej policji i organów wywiadu, członków polskich nacjonalistycznych i kontrrewolucyjnych partii, członków ujawnionych kontrrewolucyjnych organizacji powstańczych, zbiegów i innych. Wszyscy oni są zawziętymi wrogami władzy sowieckiej, pełnymi nienawiści do ustroju sowieckiego.
Stanisław Teofil Abramowczyk. Сержант подхорунжий Ян Абрамовчик. Вставай! Подпоручник Антоний Абрамович. Вставай! Капитан Людзе Владислав Абратовский.
Wiem, że ty najdroższa w tym wypadku nic nie jesteś winna okoliczności, w jakich znaleźliśmy się. Moja najukochańsza, bądź o mnie spokojna. Jestem zdrów i cały.
Cieszę się bardzo, że mogę wam donieść o sobie. Chciałbym też w zamian dowiedzieć się, czy wszyscy jesteście zdrowi, jak wam się powodzi i co tam u was słychać w domu. Dlatego bardzo proszę napisać do mnie i proszę, żeby to zrobiła Zosia. Piszcie do mnie jak najczęściej, tak, żebym długo nie pozostała bez wiadomości. Również proszę zaopiekować się moim ubraniem oraz dokumentami i innymi moimi ważnymi papierami osobistymi.
Chciałem bardzo podziękować wszystkim, którzy do tego dzisiejszego Marszu Milczenia, Marszu Katyńskiego się przyczynili, dziękując, że ta historia bolesna i trudna wkroczyła niejako w codzienność dzisiejszą naszego miasta Świdnicy, uzmysławiając nam, że pamięć o historii to dzisiaj nasza odpowiedzialność za wolną Polskę.